Się nagrywa? Do przerabiania.
Oto jest.
Zachowaj czujność, chłopcze.
Pozbieraj wszystko.
No. Podzielone serce elfem, rzadki przedmiot, zaklęcie. Zmniejsza obrażenia od wszystkich ataków ciemnych elfów o 12%. Kumuluje się maksymalnie do 36%.
Tak.
I skrzynka jeszcze jest.
No, też.
I to czerwone, ciekawe co to jest.
Na górze! Widzisz?
Nawałnica Njorda. Szybki, runiczny atak. Szybki, wirujący atak, który odrzuca pobliskich przeciwników i zadaje poważne obrażenia.
O, to jest dobre już.
Obrażenia łopanie 4 ma do tego. Zamrożenie ma 2, a ogłuszenie to, ale to ma ten, może obrażenia więcej zadaje, ale no, ale w ogóle ten, ale w ogóle ogłuszenie też ma, ale ogłuszenie nie ma w ogóle, wiesz?
Ale na razie tego nie włączysz, bo za mało XP. Później dopiero.
A ogłuszenie też jest ważne, bo finisza można jej zrobić szybko, jak maksimum. To ja nie wiem, dobra.
No, ale to i tak na razie to wiesz.
Dobra. A to co to jest w ogóle?
Trzeba rozwalić.
Nie da rady. Ty, cześć, się tu zaaktywowało, o.
Najpierw zamrażasz. Sprytne.
O, i teraz.
O.
To! Przywróciliśmy główny most.
No.
Musimy wrócić na górę.
No.
Wróć do mostu okrągłego.
No. O, i teraz jest odblokowane chyba.
Wychodzi na to, że światło tworzy nie tylko mosty. Może przeniesie nas na górę.
Tu jest już most zrobiony.
No.
I tu kółko można już zrobić teraz, no.
Tak. Tak.
Winda.
Niebieskie drzwi! Udało nam się!
Tędy świątynia.
No.
Ale tu masz coś jeszcze tam gra.
Wiesz, nigdy się nie przyzwyczaję do chodzenia po świetle.
Dobra.
Drzwi nie mają szczeliny.
Co?
Mamy problem.
Znajdź inne wejście do świątyni.
Te drzwi się nie otwierają.
Halo? Nie rozumiem, po co komu niedziałające drzwi? Halo?
Chodź, znajdziemy inną drogę.
Trzeba gdzieś inną drogę poszukać.
Kolejne dzwony.
O, dawaj, dawaj tam.
Skrzynia Norn musi być blisko.
O, tu jest to.
No tak, ale tu. No i nie kręć się tak, za szybko machasz. Pomału te obroty rób. Bo później nic nie widać.
Ej, Sindri.
Tędy.
Tu jest coś, ale...
No ale tu mówisz, o, jeszcze ten tu masz.
Ej, Sindri, możesz na to spojrzeć?
Szczerze? Nie mam w tej chwili nic na tapecie.
Idź do niego. Kup coś, albo tu jakaś brama jest tutaj.
Ej, Sindri, możesz na to spojrzeć?
Szczerze?
A to co to jest to?
Zaraz.
Nie wiem.
Zabiliście pradawnego?
Tak.
No on coś zrobił.
Było ciężko?
Tak.
Czy to wszystko, co mi powiesz?
Tak.
No zobacz, co masz do niego.
Chwila, nie, tak, zapraszam.
No ale to chyba jest gorsze, nie? Bo to siłę ci zmniejsza o 14.
No.
Tylko ma, może obronę ma większą, ale...
Się nie opłaca.
Ale nie. Ręce już mam takie jakie tego.
No, biodra nie masz.
Biodry... Mogę inne biodro kupić sobie. Plus 5 do obrony daje, a te daje plus 1 do obrony, ale plus 9 do siły.
O, to jest dobre.
Ale no, ale mniejszą obronę, a to większą obronę, wiesz, daje. Ale to daje siłę więcej, ale... No ale tam to więcej obrony. To wolisz obronę czy siłę? No
Ale tu też obronę +1 daje, punkt siły.
No wiem, no ale mniej. No.
No i co z tego, ale siły ci daje dużo.
No to kupię to.
To weź.
Bo innych nie mogę, może to jakieś lepsze są, nie?
No.
Czekaj, tu jeszcze są jakieś, no tu są lepsze, ale tu już są, już nie mogę ich kupić, mam za mało.
No.
To masz plus 8 do obrony tu i plus 5 do runu i plus 6 do siły, no.
A sprzedawać nie możesz?
Tu...
To co nie używasz?
Nie wiem, ty właśnie, nie wiem.
Czy tylko kupować możesz?
A raczej chyba kupować, chyba że może u kogoś, może będzie mogło się później dopiero sprzedawać. No to to kupię.
Mógłbyś spróbować tego nie zabrudzić?
Może będzie się mogło kupić, ale sprzedaj.
No, załóż maskę, żebyś nie widzisz tu masz fajną sukieneczkę.
Rękojeść, ale rękojeść nie mogę kupić.
No, wydałeś pieniądze.
No.
Nic nie zrobisz.
Jest coś jeszcze do obgadania?
A tu zobacz tą furtkę tą z boku taką.
Dobra. No.
Nie z tyłu, ale to raczej nie.
A no, czekaj, no.
O,
Popatrz.
A
Kolejny.
Czytam.
Gigant czarownica. Zwie się Grya. Miała jakieś wizje. Odyn zabił ją dla księgi?
2 z 11 ten ołtarzy zebrałem. Dobra, teraz tu idziemy.
A skrzynki żeś tam nie otworzył.
Dobra.
Jesteśmy. Oczywiście.
Znowu te dziady są.
O, tu.
Przygotuj się, chłopcze!
Co to za dziady? A na mina, mina. Chodź, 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 chodź. Ty, jakiś nowy cios znalazłem. Jak przytrzymam R1 tym toporem, to takie coś robię. Nawet zgadłem.
Ogień! Uwaga!
Takie coś robię i zamrożenie nawet jest.
Znowu strzela!
Patrz, mam zamrożenie teraz na jakiś czas. Patrz, zamrożenie teraz mam. Zamrożeniem nawalam. Mam cały czas zamrożony teraz topór. Już nie mam.
Ogień! Uwaga! Uważaj z tyłu! Ha! Spróbuj tego!
Na prawo!
Nie wiem, ja próbuję ciosy robić, ale to bez sensu trochę, powinienem bić się, a nie tam ciosy szukać. Bo to i tak nic nie daje.
To masz tak samo.
Uwaga, ojcze!
To jak z tym ciosem było, żeby przewracać na nogi? A, chyba, no, ale to tylko tym, bez topora. Na pięści. Baranina mi dał. A nie, bo to trzymać, czekaj. Ogień, uważaj.
W gotowości! Uwaga, ojcze! Nieźle, co?
Nieźle, ale może być lepiej.
Zbieraj pancerz. Cofnij się,
Stopnij.
No chyba cofasz się. Nie? Dobra. Do góry. A nie, to przeszliśmy tędy.
A nie, Ale to się zawaliło coś.
Nie.
No patrz, nie było tak.
Było.
A faktycznie.
Przez ten tunel był.
Faktycznie. Pomyliło mi się. To się wracam, czekaj.
Przed siebie teraz.
O, znowu dziad.
Oka, oka.
Uważaj!
Oka.
Ciemny elf! Za tobą, uwaga! Za tobą! Załatwione!
No czemu na boki nie patrzyłeś?
Wow! Robi wrażenie.
Bo nie lubię.
Rzeczy się traci.
Tam, światło.
Co to za C za brzdale?
Zasłonili je tym czymś. Czemu to zrobili?
Wnętrzne okrągłej świątyni.
Wnętrze.
Spójrz! Kolejny elf światła.
Wnętrzne.
Co on robi?
Wnętrze.
O nie!
O nie.
Czemu go zabijają? Nic nie zrobił.
Nie wiesz tego. Widzisz kres tej wojny, chłopcze. Nie wiesz, co doprowadziło do tej chwili.
Ale on się nawet nie bronił.
To był jego wybór. My dokonujemy swoich.
Za tobą! Ogień! Uwaga! Tak! Uważaj! Ojcze, teraz! Wróg padł! Uważaj, ojcze! Uwaga z prawej! Co teraz?
Światło jest blisko. Szukaj drogi do środka.
Macie.
Zmory!
Włącz.
Ostrożnie! Uważaj!
I zabiłeś ty te wszystkie te oczy?
Ale co były?
Czyli wszystkie?
No to nie wiem, bo może tam dalej więcej, tam nie biegłem dalej.
Ciemny elf!
Już się punkty podblokowały.
Po prawej ogień! Mogę działać.
Poszłem.
Uważaj, z tyłu!
Cicho! No cicho, tego.
Poradzisz sobie? Chcesz, żebym więcej strzelał?
No to trzeba tutaj zrobić.
Przywracasz wszystkie drogi.
Chcieli.
Widzisz, jaka grafika, jak ładnie gra, nie? Jestem progamer ojciec, czy nie? Nie. O, tu są te do zrobienia. Coś.
Mhm. O!
O, widzisz?
Poszło.
No.
No to widzisz, właśnie trzeba było znaleźć jak to, które to najpierw odwalić. A teraz to.
O. Dalej się odnawia.
No. Czyli teraz te trzeba z tej strony. A, to już chyba wiem. Ten, ten i ten. Będzie. Z tej strony. O. Coś takiego może. To tam trzy były chyba, tak? Pod rząd, dobrze mówiłem?
Chyba. No. 4 chyba, albo 3.
Przecież.
O.
O.
O, i jest.
Poszło, no.
I teraz...
I teraz tu zostały raz, dwa i ten ostatni, trzeci będzie w środku.
No, 3 tylko i 2 i ten ostatni.
I teraz ten i ten ostatni.
No. O, okej. O, daj mi to.
No, weź się ustaw, bo ja nie widzę.
O.
Aha, jest.
No.
Padaj gniazdo.
Dobra.
Chyba nie powinno nas tu być.
Cicho.
Ale powiem ci, grafika to jak z tego.
Słyszałeś to?
Zachowaj ostrożność i bądź blisko.
Grafika jak z filmu, nie?
Hej,
No.
Te gry tak jak filmy teraz.
gdy dotrzemy do światła, jak zabierzemy je do Bifrostu?
Wiedźma mówiła, by w nie wejść.
Najlepiej wyglądający ta PS4.
Tak?
Gdy została wyrwana z tego świata.
O. Wiadomo, bo zawsze te God of Wary właśnie najlepiej wyglądają.
Jak ja to przegapiłem?
Bardziej obchodził cię jej los niż nasz cel.
Ojciec!
O kurde. Co to za brzydal?
Mam go!
Jakiś brzydal.
Użyj noża!
Brzydal niezły.
Mało brakowało.
Nie oddalaj się, chłopcze.
Nie musisz mi mówić.
To takie lepkie. Kolejny!
Cofnij się!
Ale jaja. Ło kurde, by spadł młody. Ładnie.
Światło!
Jesteśmy już blisko celu, ale bądźmy ostrożni. Rozumiesz?
Obszar odkryto, światło Alfheimu. No znowu teraz te trzeba to zniszczyć, trzeba pewnie to czerwone.
Światło, zdobądź światło.
No.
Tam. Bądź gotowy, gdy upadnie. Będziemy musieli szybko uciekać.
Dobrze.
Czy ja... A, dobrze.